Witam Was wszystkich na pierwszym odcinku z M S P dwa na tym kanale. A dzisiaj y, pokażę Wam moją szafę. A więc zaczynajmy. Tak, tu mam rzeczy z eventu i y, tą opaskę z logowania. Tu i męskie i damskie, zmienione i niezmienione. Y, tu mam to, tą sukienkę. No. Jakieś tam rzeczy, jakiś sweterek ze sklepu. Najwięcej rzeczy z eventów i właśnie z logowań. No. To mam w trzech kolorach. Jakieś inne takie rzeczy ze sklepu w moich, w moich kolorach. Kolejne te okulary z logowania i rajstopy. Tutaj buty i inne rzeczy znowu ze sklepu i kolejne rzeczy z logowania. Mam jeszcze w tym kolorze, o. Co dostałam y, od kogoś. Jakieś takie rzeczy. Y, chmurki w dwóch kolorach. <clears throat> Buty z logowania. Jakieś rzeczy, o. To jeszcze nie pamiętam, z którego to było miesiąca, ale to też jest właśnie z logowania. To nie wiem, czy nie było z jakiegoś eventu, czy czegoś, nie, nie wiem. Znaczy te motylki chyba były z eventu, ale już nie pamiętam. Tak, to chyba były z, y, rzeczy te z eventu jakiegoś mm, poprzedniego, ale nie jestem, nie jestem dokładnie pewna. Y, to, to, to jest z tego, co pamiętam, z logowania. Albo nie, nie wiem. Już nie pamiętam. To jest na pewno z, logo, z logowania. Nie wiem, czy w jakimś prezencie nie było, czy coś. No to jest z eventu. To nie, to nie pamiętam z czego, czy to było z jakiegoś... Oj, przepraszam za dźwięki w tle. Czy to było z jakiegoś kalendarza? Chyba nie, bo w sumie by się nie zgadzało. Kolejna taka sukienka. Może mi ktoś napisać, czy to jest z logowania, czy z czego. Przepraszam za jakiegoś psa w tle. Tu te słuchawki do tego królika. Mogą po prostu być nie po kolei, dlatego tu się pokazują. Yy, no. Nie wiem, jak teraz. Mam więcej tych królików. To kolejne z logowa-, logowania.
To też. To jakieś rzeczy ze sklepu, tu z logowania, te dwa księżyce. To z tego chyba z kalendarza adwentowego było. Ojej, jestem łysa. <clears throat> No. To było z kalendarza, co ja mówię, z logowania, to, to z kalendarza, to z logowania. Przepraszam, że tak gadam trochę nieskładnie czy coś. Ale pierwszy raz to nagram, to się stresuję. No i tu jakieś takie stare rzeczy z początku, co po prostu mi zostały kolejne te buty śniegowe i ta czapka. <clears throat> Tu rzeczy ze sklepu, tu kolejne logowania. To też <clears throat> jakieś rzeczy. To było z jakiegoś eventu starego. To nie wiem, czy to było. Halo, kliknę się. Mam jakiegoś laga. O dobra, to chyba też było z jakiegoś... Nie wiem, czy to też, czy nie. Jakiegoś eventu czy coś. To są chyba ze sklepu, to jest z eventu wielkanocnego. Jakieś takie rzeczy. O, jeszcze jest ta czapka do tego. <clears throat> To kaczuchy, nie wiem, czy to było z eventu, czy z czego. To są chyba z B... To jest chyba z bety. Czy nie wiem, czy te spodnie były ze sklepu, czy po prostu z bety. Znaczy, no. Z bety tak po prostu chyba był z bety, albo z jakiegoś prezentu. Ze sklepu. Jakieś chyba sylwestrowe. Ze sklepu chyba był ten akurat. Tutaj są rzeczy z kalendarza. I jakieś ze sklepu. Znaczy, no. Chyba z halloweenowego eventu. Tu jeśli się nie mylę. Rzeczy ze sklepu i nie wiem, czy też nie wiem. To są y, tęcza z bety. Te rzeczy to chyba są tak po prostu w sklepie, ale nie jestem pewna. Koszulka z bety, z tego co mi się wydaje. Te rzeczy nie jestem pewna. Chyba po prostu są ze sklepu, ale nie jestem pewna, czy któreś nie są jeszcze z bety. No i to są te początkowe, dobra. Ale to teraz przejdę. Czekajcie chwilę.
No. Teraz przejdę do urody. To mamy tak, dwa razy za włosy <clears throat> czyli tłuszczowe, to jest tego <clears throat> eventu teraz. Jakiś motylek, tatuaż. Dwie pary włosów z logowania. Jakieś włosy ze sklepu. To coś takie na ciało z eventu. Kolejne. I jeszcze jedno. Te dwie pary ust ze sklepu. Tutaj makijaże dwa z logowania. Jakieś inne rzeczy ze sklepu. Te włosy też są z logowania. To co mi się wydaje, nie wiem czy te też nie. Tak, te chyba były z tą piżamą taką. Z tego co mi się wydaje. Jakieś inne rzeczy te są chyba też z logowania. No tak. Te i te. Są jakieś tam inne rzeczy. Nie wiem, czy to nie jest z pety albo z jakiegoś kalendarza czy coś. Nie wiem. Jakieś inne znowu rzeczy. To są rzeczy z kalendarza. Jakieś inne makijaże i to będzie raczej wszystko. To chyba było wszystko i <clears throat> mam nadzieję, że taki odcinek się Wam podobał i jeszcze raz przepraszam za jakieś moje jąkanie i ewentualne pomyłki, <clears throat> jak tu wymieniałam jakieś rzeczy. <clears throat> I pewnie za niedługo pojawi się kolejny odcinek z moviestarplanet dwa. Życzę Wam miłego dnia, <clears throat> południa, wieczora, nocy, zależy kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, życzę Wam również miłych, udanych wakacji. No i bye.